Ale ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. Crewmate jebany pies. I like it, move it, move it. You like it, move it, move it.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
O, panie.
J jeden Renks Pompa inwestuje pięć Trzymaj tu jesione
Na witaminy dostałem. Napiszcie, jaką witaminkę Szymon ma se za pięć dyszek kupić. Czaty, działamy, działamy. Wy wybieracie, co mu wpierdalać. Dziękuję bardzo za pięć dyszek, już sto pięćdziesiąt złotych. Kto mnie przerwał śmieci wyrzucanie?
Micek?
Co?
Chodziłeś na kamery, nie?
Ja pierdolę ten.
Słucham?
Na kamery teraz.
E, No ty wychodziłeś z kamery, ja wychodziłem z reaktora.
M D M A.
Ale wszedłeś na kamery sprawdzać, czy nie?
X pompa.
Nie, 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 wchodziłem. Poszedłem w dół na lower engine.
Molly.
To jest na elektryku.
To jest omega trzy.
Mi się wydaje, że to był wędki do Medbaya teraz od razu.
Ja nie wiem, ja to wtedy śmieci chciałem wyjebać, a ktoś mi yy, zgłosił, że Baśka zdechła.
Baśka. Miała fajny biust.
To ze, ale słuchajcie, znaleźliście sprawcę, czy ze starości się wyjebała?
Ze starości chyba.
<laughs>
Nie, miała trzynaście lat to chyba, nie ze
Ba- Basiek się nie wyjebał ze starości, dobra.
Ktoś ją zakurwił.
Kto zakurwił Basiek?
Dla mnie kurwi Bojkę, bo on co rundę jest impostorem, nie?
No ale no.
Ja bym jego dla
Ej, czekajcie, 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 bo Bojkę wbiegał na początku do Medbaya i nie wiedziałem go, że potem przed nas przechodził.
Ale na początku sam.
No. I to gdzie poszedłeś z tego, z tego Medbaya?
Bojkę zajebałeś Baśkę?
No, po, na, jak poszedłem, w, byłem w Medbayu.
Jeśli chodzi o pisnie, to...
Gubi się.
No nie, bo wtedy się drzwi zamknęły. Wtedy się drzwi zamknęły i poszedłem do reaktora, bo było, było akurat tak.
Gwiazda kaczki na czacie.
To ciekawe, że ja byłem w reaktorze, Brunet na kamerach i nas nie minąłeś.
Ale później, jak był reaktor do naprawienia.
Bo na reaktor nie
Nie teraz, od razu po Medbayu.
No ale jak się zaczął psuć reaktor, to my staliśmy w przejściu mniej więcej.
Nie, bo stałem przed
Słuchajcie, ja robię tak.
Zwróciłeś uwagę, jakie dwie osoby pobiegły w dół, jak robiliśmy weaponsy, pomimo że był reaktor odpalony?
kamerami, nikogo tam nie widziałem.
To jest to.
Nie.
Bojka.
Czy kurwa...
No, no skip chyba.
Wy kurwa kłamiecie.
Ja skończyłem przed kamerami i tam cię nie widziałem.
Wy, wy jak PiS.
Ale że ja wołta od Bojkę dostałem?
No bo gadasz mnie, że niby mnie nie
Kurwa weź się, wyloguj, za, zaloguj se ten.
Odpal tą betę.
widziałeś, a cię tam w ogóle nie było.
Betę, bo ty kurwa chuju
Odpal betę albo nie mów, kto za co
A,
najgorszy.
głosuje.
faktycznie, sorry.
Dobra, do bana jesteś, Micek. Nie gramy z nim.
A jak się odpala tą betę?
No, już Majsi za ciebie wchodzi właśnie.
Gacie na łeb musisz założyć.
Już Majsiego mamy.
Już Majsiego mamy.
Godalimy mu.
On to nas polubił.
Ciii. To chuja. Ale jestem szybki? Jestem szybki? A wypuśćcie mnie!
Trolik.
Co?
Co robiłeś w tym storage'u?
Wybiegałem z elektryka.
Ktoś może ci to potwierdzić?
Tak, ja go widziałem.
O kurde, no unlucky.
Kto to powiedział?
Bo tam- Nie.
Ej, dobra, bo Ezio nie żyje.
A kto go potwierdził?
No.
A, Ezio?
Holt? Kto potwierdził trolika?
Słuchajcie,
Ja go widziałem, bo jeszcze od razu mijałem tego.
Kuba, co jesz?
Impostorem.
Jeszcze Szymona mijałem w dolnym silniku.
a skąd ty, Brunet, przybiegłeś? Skurwysynu.
Ja byłem na tym roomie praktycznie cały czas, jak światła zgasły, zapalili od razu.
Ma rację, dobra, to nie Brunet, kurwa, chyba.
Poszedłem e, do storage'a na dół, mijałem trolika i na cie- no, do prawego wyjścia było ciało leżało.
Kurwa, że ty masz taką pamięć, ja nie pamiętam jaki task robiłem.
Ja byłem bardzo długo z Eziem tam na dole, bo jeszcze sprawdzałem, co on robi i się śmiałem, że fejkuje tego taska tam na dole.
Mam mrówy, dzisiaj dałem im jab jabłko.
To nie było tam kogoś? Nie widziałeś nikogo więcej?
Więc to ja.
Właśnie nie widziałem tylko trolika.
Więc to ja, kurwa.
A kto wyskoczył z Wenta, bo nie pamiętam.
Na kogo chcecie głosować?
No a kto z Wenta wyskoczył? No dobra, nie chcecie powiedzieć, to ja wskażę.
To był jeszcze brunet z elektryku wcześniej.
Ja byłem w elektryku.
Nie wiem, nie widziałem, Na adminie. Na adminie.
Teraz
Myślałem, że wyleci.
Okej, okej.
No, dobrze się tu bawią chłopaki. Kurwa, ja już chcę ten, zagrać impostorem, bo tym mnie nudzi. Oho.
Kurwa, na chuj.
Dobra, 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 dobra. A zajebałem, kurwa, zobacz to. P, P, pa, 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 pi, pa, pu, pi, pa, ta, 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 ti, tu. Pa, ta, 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 ta. Kurwa, pierwszy raz nie mam kogoś na kamerach. Był Kuba chyba ostatni. Tak, Kubę widzi. Pa, pa, ri, ri, ti, ri, tu, tu, ru, tu, ti, ti, ri, tu. Pa, pa, ra, ta. Czemu nie mogę już? Mogę. Hop. Ej. Okej.
Gdzie było ciało?
Kto Kubę zabił?
Na kamerach.
Który, który chuj Kubę zabił?
Tak.
Ktoś widział coś?
I mnie zamknął w tym, w medbayu.
Dobra.
Ja byłem z dwiema osobami w elektryku chyba.
Ze mną byłeś.
Z tego, z tego killa na pewno mogę uniewinnić Micka i Bruneta.
Ja mogę chyba Holsa, bo ja, ja robiłem download, to Hols przebiegł na prawą stronę.
Ja mogę Kubę, bo go widziałem, ale już nie żyje.
No, ja byłem z tym, z Karolem i z Mickiem w elektryku. Jak z niego wyszedłem, to zamknęły się drzwi.
To Trolik, bo żyje, a Trolik posała.
Trolik, gdzie ty kurwa byłeś, chuju?
Teraz dolny reaktor miałem się z Mickiem.
Jeszcze chyba widziałem...
No,
Ty, czekaj, bo ja nie pamiętam, że mnie mijał.
No teraz
A dolny reaktor to tylko blisko jest, nie?
Ja tylko widziałem Holsa.
A dobra, faktycznie mijał się, mijał się ze mną Trolik, zbiegał z góry.
Dobra, to co robiłeś przez całą grę?
Ej, czekaj!
Na początku byłem w Medbayu, byłem ustawić próbówki, później miałem...
Czekaj.
Yy, Task w lewym tym.
Gdzie było ciało?
Kamera.
W kamerach.
Kamery.
Dobra, mam pomysł. Widziałem Kubę, który szedł z Holsem na liczydło. O! Potem Kuba szedł do góry, nie, nie, nie wiadomo, czy oni się nie pykli.
W sensie na początku.
A ile czas temu?
Bo to było dobry czas temu. Przed głosowaniem to było jeszcze.
Na początku rundy samemu?
A to ja nie wiem, to było na, przed głosowaniem.
A gdzie w tych kamerach to leży dokładnie? Głębiej czy na wyjściu jakoś?
No głęboko.
A, głęboko, bo jak mówi ten Trolik, że biegł z Medbaya, biegł po, po cały czas po lewej, no to powinien go, wiesz, tam minąć.
Czyli po same kule, to Hols.
Nie, nie zaglądać do kamer?
Jak coś, to ja skipuję.
Nie, Widziałem, że się świeciły, bo robiłem Simon Mówi. Widziałem, że się świeciły, ale nie zaglądałem do kamer.
Hols.
Dobra, to jest trolik.
Też to się
Yahoo inwestuje
FIFA od y, przyszłego miesiąca, kochanie ty moje.
Ciekawe.
Bo ja jeszcze nie mam tego.
Źle Najpierw powiedziałeś co innego, później co innego.
What tego?
Co?
No, później ci powiem.
Jak zamykać cały czas drzwi, to zaraz będę miał problem z gardziałkiem. Chuj. Nie wiem, jaki jest odgłos downloadu. To jest problem ogólnie z gierką. <clears throat> Ale narobili gnoju.
Kto zabił kamerzystę?
Górny silnik było.
Ja się z Szymonem przed chwilą w nawigacji widzieliśmy.
Ja cię nie widziałem, ale robiłem w nawigacji coś.
No robi, robiłeś, no.
Był, bo ja też was miałem.
Ale ci nie widziałem, bo oczy miałem zamknięte akurat.
Stop, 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 stop.
Kto naprawiał reaktor? Dwie osoby.
Ja naprawiałem.
Ja i Karol. Karol.
Kto?
Nie, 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 czekaj, gdzie było ciało?
Y, Tam przy wejściu na górny silnik.
Okej, kto się widział z y, Szymonem na prawo?
Ja.
Ja.
Kto?
Nikt.
Jeszcze raz pokaż ja. Niech powiedzą ja.
Bojka i Micek.
Micek Bojkę.
No właśnie, kurwa, to jest Mentos.
Co? W trójkę, w trójkę byliście na prawo?
To jest Mentos!
No
A Mentos gdzie jest?
Kto, kto z was był pierwszy na reaktorze?
my byliśmy cały czas na prawo.
Ja.
Ja byłem.
Ja chyba, no ty byłeś na samym razem?
Nie, ty, ty, ktoś siedział na kamerach, ktoś siedział na kamerach cały czas.
A Mentos gdzie był?
Nie wiem. Ja
No jak nie wiesz?
To brunet pewnie.
chodziłem na kamery, ja wbiegłem od razu na górny ten, na górną rękę.
Przychodziłem, przychodziłem obok meda, świeciły się kamery. Pobiegłem dalej do reaktora, dalej się świeciły kamery. Cały czas siedział ktoś na kamerach.
To Mentos odjebał.
To nie wiem.
I wbiegłem do reaktora, wbiegłem do reaktora i czekałem, czekałem może z pięć sekund, dopiero aż ktoś przyjdzie. A kto robił reaktor ze mną?
Ja byłem, ja byłem na samym początku, czekałem, przykładałem rękę, nikogo nie było. Mówię, puszczam wreszcie, żeby zobaczyć, czy ktokolwiek jest drugi. Patrzę, akurat ty przyszedłeś.
A Mentos jak zabijałeś, to co czułeś?
Nic nie czułem, bo nie zabijałem.
Dobra.
Świeżość.
Szy-, Szymon, ty skończyłeś na prawo, tak?
Ja skończyłem na drugim odcinku. No tam na prawo do góry byłem koło samolotu, gdzieś jeszcze do.
I z kim?
No to jeden z was w każdym razie, Holz albo Karol, no.
I z kim?
No ja, ja Mentos.
No to zagłosujcie.
Ja
Musicie mi załatwić za Holsa, no.
Nie sugeruję, ale Mentos. Także G G będzie. O kurwa, to nie jest chyba G G.
Kurwa.
O lujo. Chyba, że umrę. Dziękuję za suba. <laughs> Don Loada robię, kurwa, gościu. Przepraszam. Krzyczałem? Się boję, jak jest zamknięte drzwi. Em, zgubiłem się. Ale mam wszystkie taski zrobione? To niezły task komat jestem. Ciekawe, co sobie myślą lokatorzy. O, Karol, Micek. Boj. Karol, Micek, Bojka. Kurwa, czekaj. Roz... Kurwa, czekaj. Nie wierzę. Toś Micek, dobra, Micek.
To jest kurwa Micek mówią. Micek jebany to jest. Ile, ile...
Dobra, Micek zabił. W adminie.
Dobra, Bojkę zabił przy oksygenie w adminie, normalnie wziął go, strzelił.
Cho- Wchodzę do admina i...
A jak ty byłeś przede mną, tam ja wbiegłem, ty już uciekałeś z tego i leży sobie, normalnie leży. Jesteś ty, chamie.
Jak tam moje?
Dobra,
Dobrze.
To jest Micek.
Bojkę. O co rundę jest? Pierwszych dwóch na bojkę ja mam od razu, nie? Ja bez, jak nawet
Ale głupek, ale głupek, X D.
Bojkę, kurwa. Spisu jesteś, że tak kłamiesz?
Ej, nie, jak będzie... Wiem kto jest, to i tak bojkę daj.
Jak on mógł nas sam najebać?
Jest hit, bojkę co rundę jest, do walenia.
Ale głupek.
Dobrze, Bojk.
Nie wiem, ja trolika wyrzuciłem jak szef i...
Ja...
nikt nie
Idź kurwa, zrób ktoś tego!
nie?
Idź ktoś.